Spotkanie z mistrzynią to jest to, a już spotkanie na lodowisku w Polkowicach ze srebrną medalistką olimpijską w łyżwiarstwie szybkim to wielka sprawa. Przekonały się o tym w środę dzieci ze szkoły podstawowej numer trzy. Wizyta Natalii w Polkowicach nie była przypadkowa. Wcześniej odwiedziła jedno z polkowickich przedszkoli. Na lodowisku była pod wrażeniem jego wyglądu, a także komfortowych warunków.
Jestem zachwycona, przede wszystkim ciepłe szatnie, kryty, kryty obiekt, nie przeszkadzają warunki pogodowe, pada, deszcz, śnieg, dzieci zawsze mogą tu przychodzić, także myślę, że, że może gdybym mieszkała w Polkowicach, to bym szybciej trafiła do łyżwach, a tak serio to naprawdę miasto, które daje wielkie możliwości na to, żeby się właśnie rozwijać.
A jakość lodu, jak oceniasz?
No, mam nadzieję, że w najbliższym czasie stanę i sprawdzę, co tak naprawdę, ale naprawdę świetny na pewno obiekt, żeby rozwijać właśnie młodzież, bo o to chodzi nam przecież.
Dzieci z tęsknotą oczekiwały mistrzyni, a gdy ta pojawiła się w zasięgu wzroku, natychmiast otoczyły ją szczelnym kordonem i nie chciały opuścić. Było mnóstwo śmiechu i pozytywnej energii. Każdy chciał sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie i porozmawiać.
Ja dochodzę cały czas do zdrowia, większość czasu niestety spędzam na rowerze w garażu stacjonarnym, także trochę monotonnie i nudno, ale ja mam w perspektywie cały czas następne igrzyska w Korei, także całe szczęście w nieszczęściu, że stało się to w tym roku, a nie jakimkolwiek innym.
Jeździć na łyżwach nie możesz, ale o formę cały czas dbasz, jak mówisz.
Tak, tak, cały czas aktywnie doprowadzam swoje ciało na siłownię, chodzę na rehabilitację, usprawniam tą szyję, bo jednak trzy miesiące była nieuruchomiona, także y, początki były trudne, już jest coraz lepiej, samo to, że chodzę bez tego gorsetu, już niezmiernie mnie cieszy.
To jakiś taki przybliżony termin, kiedy możemy się spodziewać, że w końcu zaczniesz jeździć?
Ja już na łyżwach byłam parę razy, ale niestety muszę wykluczyć jakiekolwiek prawdopodobieństwo wywrócenia się i po prostu y, powrotu tej kontuzji. Niestety jeszcze te kości nie są na tyle y, zrośnięte, abym y, mogła w ogóle dopuścić takie coś jak wywrotka na treningu, co czasem się zdarza, nie często, ale zdarza się. Y, Także niestety muszę jeszcze troszkę niestety poczekać. No, ta, ta zima y, na pewno, na pewno jest stracona, ale na pewno już od marca ruszę na rowerze ostro i, i przyniesie to na pewno efekty w następną zimą.
W tym roku po raz drugi w Polkowicach można jeździć na łyżwach pod dachem. Zadaszone lodowisko pozwala na znakomitą zabawę bez względu na warunki atmosferyczne. Opiekunowie mogą skorzystać z ogrzewanej poczekalni z podglądem tafli lodowiska. Na miejscu są ciepłe napoje i przekąski. Nowością w sezonie zimowym dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście są dwie zabawki, pingwin i miś, urządzenia dla dzieci do nauki jazdy na łyżwach. Bilet wstępu na jedną tercję trwającą pięćdziesiąt minut kosztuje sześć złotych. Bilety ulgowe dla dzieci, młodzieży uczącej się do dwudziestego szóstego roku życia, opiekunów dzieci do lat siedmiu oraz emerytów i rencistów są o połowę tańsze. Za normalny karnet na dziesięć wejść trzeba zapłacić pięćdziesiąt złotych, natomiast ulgowy kosztuje dwadzieścia pięć. Wypożyczenie łyżew to koszt pięć złotych, a kasku trzech złotych.
Dzieci i młodzież z gminy Polkowice w ramach lekcji wychowania fizycznego oraz objętych opieką świetlic środowiskowych korzystają z lodowiska za darmo.